Witam Was wszystkich tutaj na moim kanale na YouTubie. To jest drugie powitanie, bo kiedyś przy zakładaniu robiłam pierwsze, ale przyszedł czas zmian. Będzie troszkę inaczej niż do tej pory, więc postanowiłam dla moich odbiorców, którzy już są w tej przestrzeni i dla każdej nowej osoby, która się tu znajdzie, która dołączy, która zechce zostać na chwilę lub na dłużej, postanowiłam parę słów o mnie i o tym, co tutaj sobie wymyśliłam stworzyć. Więc moi drodzy, tak jak wspomniałam, to miejsce już istnieje jakiś czas, ale chciałabym je usystematyzować, żeby ono było takie bardziej spójne, mimo że przy moim artystycznym chaosie może to być trudne, ale też żeby były treści, które są cykliczne, które są stałymi seriami, na które będziecie mogli czekać, będziecie mogli się spodziewać, że w tym i w tym dniu pojawi się to i to. I głównie związane to będzie z książkami. Nie mogę Wam zagwarantować, ani Wam, ani sobie nie mogę obiecać, że na pewno będę bardzo terminowa, bardzo systematyczna i że to wszystko będzie zgodnie z jakimś tam moim wymyślonym harmonogramem. I to wynika z dwóch ważnych powodów. Przede wszystkim ze względu na to, jaki mam rytm, rytm życia. A kto mnie zna lub kto zna moją historię, a w sumie nie moją, tylko mojej córy, ten wie, że trzy lata temu miała bardzo ciężki wypadek i w związku z tym całe życie wywróciło się do góry nogami i wszystko jest tak naprawdę podporządkowane jej rozkładowi dnia. Ale też z tego powodu chciałabym tu zaistnieć bardziej regularnie, bo jest to miejsce, które daje mi takie poczucie, że no, świat się nie skończył i jest jeszcze mnóstwo rzeczy, które można zrobić, nawet będąc w takiej sytuacji i nie mając możliwości za bardzo na, nie wiem, poruszanie się poza domem tak, jakby się tego chciało i realizowanie się w taki sposób, jakby się chciało. Także to będzie miejsce, które ma Wam dać coś wartościowego, przynieść Wam jakość, ale też będzie dla mnie bardzo ważnym miejscem, w sumie nawet w jakiś sposób terapeutycznym albo po prostu stawiającym do pionu i dającym naładowane baterie na, na wszystkie inne momenty dnia, które mam, nie będąc tu. Zapewne się rozgadam, mimo że cały czas mi się wydaje, że ja w ogóle nie wiem, co mam wam powiedzieć. Mam jakieś pobieżne notatki w wersji już chyba siódmej. <laughs> W każdym razie to wam chciałam powiedzieć, że nie, mimo że bardzo bym chciała, żeby to było systematyczne, cykliczne, takie uporządkowane, no to nie mogę wam tego obiecać, więc z góry proszę o wyrozumiałość, o cierpliwość. No a druga kwestia jest taka, że ja jestem osobą, która ma milion pomysłów na minutę i jeśli już mam wymyślony jakiś plan, harmonogram czegoś, to nagle po prostu dokładnie w tym momencie, kiedy już oddycham z ulgą, że okej, już jest ustalone, będzie tak i tak, wtedy oczywiście pojawia się mega olśnienie na jeszcze lepszą wersję, na jeszcze lepszy pomysł i od nowa zaczynam planować, układać, rozpisywać i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że to, że o tym mówię, będzie też takim dla mnie motywacyjnym kopem, aby w końcu sobie troszeczkę to utemperować, a nie wiecznie się tym wymawiać i traktować to jako wymówkę. Tak jak wspomniałam, motywem przewodnim będą książki. Do tej pory motywem przewodnim na moim kanale był tarot, rozkłady kart tarota. Niestety nie jestem w stanie przeznaczyć tyle czasu, żeby co miesiąc robić rozkłady, a robię je dosyć długie dla każdego znaku zodiaku i potem jest mi przykro, bo wy czekacie. Nie, nie mówię, że rezygnuję całkiem z tego, pewnie coś będę wrzucać, ale najpierw muszę się też uporać z obiecanym mm, dla moich stałych widzów rozkładem karmicznym, który jest już, ponad połowa znaków jest opisana, aczkolwiek wymyśliłam sobie rozkład dosyć ciężki, że tak powiem, w obróbce, no i idzie to dosyć pomału. Dlaczego książki i dlaczego czytanie? Odkąd pamiętam, uwielbiałam czytać. Uwielbiałam te momenty, kiedy w podstawówce, była chyba pierwsza, druga klasa, kiedy czytało się czytanki na głos w klasie i wszystkie dzieci tego nie cierpiały, a ja naprawdę to uwielbiałam i <laughs> nie przyznawałam się do tego, wiadomo, bo przecież by się śmiały ze mnie. Ale ten moment, kiedy mogłam to robić, był niesamowity, był wspaniały i wyobrażałam sobie, że wszyscy lubią mnie słuchać, a że tak jakoś wyszło, że czytałam płynnie, bo nauczyłam się czytać sama z siebie jako trzy i półletnia czy czteroletnia dziewczynka, już teraz dokładnie nie pamiętam, ale wiem, że to było historyjką rodzinną opowiadaną przy wszystkich możliwych okazjach. Jak pan w pociągu nie wierzył, który siedział naprzeciwko mnie z rozłożoną gazetą, a ja sobie siedziałam naprzeciwko i czytałam to, co było z drugiej strony gazety i tak patrzył, patrzył, a że ja jeszcze zawsze byłam malutka i wyglądałam na mniej lat niż miałam, no to <laughs> zaczął mnie przepytywać. No i się okazało, że to jest niesamowite, ale to dziecko umie czytać. W przedszkolu czytałam dzieciom bajeczki, wręczałam w tym panie przedszkolanki, które były, myślę, bardzo szczęśliwe z tego powodu, równie bardzo mocno jak ja. A potem nagle stało się coś takiego, <laughs> że znienawidziłam mój głos. Na bardzo, bardzo długie lata. Może kiedyś o tym opowiem. Na razie dla mnie najważniejsze jest to, że dzięki jednej wspaniałej anielskiej istocie udało się to odczarować. I zaczęłam nagrywać moje wymarzone medytacje, które teraz będę poprawiać, bo jakościowo jeszcze wtedy nie, po prostu były nagrywane do rejestratora dźwięku w telefonie, bez żadnej obróbki, bo w ogóle nie, nie ogarniałam takich rzeczy. Bardziej skupiałam się na treści tych medytacji, są cały czas na, na playliście z medytacjami. Teraz bym chciała je wszystkie odświeżyć. W każdym razie tak się stało, jak to zwykle Wszechu robi w moim życiu, że niby przypadkiem, ale tak naprawdę wcale nie przypadkiem. Pojawiła się opcja przeczytania audiobooka Kasi Świstelnickiej Magiczny Dwupunkt i robiąc to w wielkim stresie i niedowierzaniu i w ogóle w tysiącu po prostu różnych emocji, poczułam, że Boże, ja chcę, ja chcę więcej, więcej, więcej. Zaczęłam wyszukiwać i pytać znajomych, którzy wiem, że coś też napisali o taką opcję, czy może by chcieli, żebym spróbowała, bo wiadomo, że ja dopiero raczkuję w tym temacie, no ale skądś ten materiał do pracy trzeba wziąć. I nie minęły dwa miesiące, jeśli się nie mylę, a na ten moment Wszechu to poczarował tak, że mam super czaderski mikrofon, który pewnie jest takim średniakiem, ale jest przepiękny, bielusieńki i go uwielbiam. Mam całą ścianę w panelach akustycznych, które praktycznie prawie dostałam w prezencie. I mój pokój, który jeszcze niedawno był pracownią, w której lepiłam w glinie, jest bardzo przytulnym pokoikiem z pięknym, wymarzonym fotelem, który też bardzo niespodziewanie i bardzo magicznie zjawił się w moim życiu, w mojej przestrzeni i jeszcze nie jest wszystko tak urządzone, bo jeszcze <laughs> rzeczy w kartonach stoją, bo trzeba było zrobić cały od początku, e, nawet nie, nie remont, e, no poprzestawiać, po, poukładać, zagospodarować tą przestrzeń. Teraz jestem w takim pokoiku, który jest strefą relaksu, jest strefą holistycznego relaksu. Tu można przyjść poczytać, posłuchać muzyki, można sobie po prostu pomarzyć, popatrzeć na mnóstwo kwiatów. Jest tu niebiesko, butelkowo-zielono, także kolory morza, oceanu. Takie są, jakbyście chcieli mniej więcej sobie wyobrazić tą przestrzeń. No i postanowiłam, że w takim razie ja chcę stąd do Was czytać regularnie. A że odkryłam ostatnio bardzo ciekawy artykuł, w którym się okazało, że czytanie audiobooków to wcale nie jest takie pitu-pitu, pierdu-pierdu i że ma naprawdę sporo korzyści. Um, zrobię o tym króciutki filmik. Postawię naprzeciwko siebie czytanie, słuchanie audiobooków i czytanie książek, bo myślę, że Was też to zaciekawi, bo ja byłam zaskoczona, nie ukrywam, mimo że gdzieś tam jakąś wiedzę z, z tego typu e, przestrzeni jak psychologia, rozwój posiadam, a tutaj naprawdę rzeczywiście byłam zaskoczona. No i także chyba gadam chaotycznie i bez ładu i składu i oczywiście na kartkę się nie patrzę, na której mam napisane w punktach mniej więcej, jakbym chciała do Was powiedzieć, to co bym chciała powiedzieć, cała ja. W każdym razie e, chciałabym czytać Wam fragmenty lub całe książki.
Bo robiąc to w ogóle wyobrażam sobie was, jak mnie słuchacie i to mi daje taką namiastkę kontaktu z ludźmi, którego nie mam z wiadomych względów, jest bardzo ograniczony. Pewnie nie tylko ja, bo też czasy pandemii to spowodowały nie tylko u mnie z moich powodów, ale u wielu ludzi też. Ale ja bardzo cierpię, bo ja po prostu, no ja potrzebuję ludzi. Ja potrzebuję mieć świadomość, że gdzieś tam po drugiej stronie głośnika jest ktoś, kto, kto zwyczajnie mnie słucha i że ma kilka chwil, kilka chwil miłego czasu z moim głosem i ze świadomością, że dla mnie to jest tak wyczekane spotkanie z przyjaciółką przy kawie i przy ciachu. Rzucajcie swoje pomysły, rzucajcie swoje propozycje, bo ja bardzo bym chciała naprawdę wejść mocniej w temat pracy głosem. Może kiedyś się tak wydarzy, że, że będę mogła się tym zająć tak już nawet może zarobkowo, a co? Czemu mam sobie tak nie marzyć? Tak sobie właśnie marzę. Bo szczerze mówiąc, po tej mojej całej sytuacji to już trzy lata są, ja sobie nie wyobrażam teraz wrócić na etat do pracy. Kocham moją pracę, kocham mój zawód wyuczony, ale jakoś tego nie widzę. Więc czekam na wasze wskazówki, czekam na wasze sugestie. Jeśli ktoś z was ma na przykład coś, co chciałby, żebym ja przeczytała, albo w jakikolwiek inny sposób chciałby połączyć siły, to ja jestem zwarta i gotowa. Czekam na wszelkie pomysły, czekam na podpowiedzi, czekam na wskazówki, co chcielibyście może, żeby tu było. Tak naprawdę to ja po prostu chcę do was gadać. Chcę do was gadać, chcę wam czytać. Podsyłajcie, czy na przykład chcecie mieć jakiś cykl z cytatami. Uwielbiam cytaty, jestem maniaczką cytatów. Czy wolicie na przykład codziennie jakiś fragment książki? Czy to by było dla was lepiej tak, żeby codziennie był jakiś krótki fragment książki i jak ją skończymy, idziemy w następną? Czy codziennie inna, na przykład o innej tematyce, z innym motywem? Rzucajcie swoje pomysły, jestem bardzo ciekawa, bo mam po prostu kilka jakby pomysłów na to i nie wiem, który wybrać. Zwyczajnie jak to ja, po prostu nie wiem. Pomysły się rodzą, a ja stoję bezradna, patrzę na nie wszystkie i, <laughs> i nie umiem zdecydować. Także witam was ciepło jeszcze raz i bardzo się cieszę, że wreszcie zaczynam. No i będę sobie tutaj was częstować tym, co według mnie jest warte uwagi, co sprzyja jakiemuś rozwojowi, co jest połączone z, ze wszystkim, co się wiąże ze słowem holistyczny, czyli całościowo mm, dbający o, o nasze dobro, tak? O nasz dobrostan, całościowo rozwijający, nie dzielący człowieka na poszczególne sfery, tylko po prostu patrzymy na drugiego człowieka holistycznie, czyli widzimy go całego i wiemy, że tam jest i ciało, i umysł, i dusza, i że tam są strachy, i zachwyty, i pasje, i lęki, i że jest tam wszystko.
Więc tak naprawdę o wszystkim będzie tutaj. Myślę, że na początek będzie więcej kwestii, będzie więcej treści czytanych, treści nie tak spontanicznych, bo jak widzicie, ja bardzo się bronię i wstydzę przed tym, żeby tak po prostu sobie gadać takie live'y, chociażbym chciała, ale jak już odpalę, nacisnę ten guzik record, no to już nagle po prostu w ogóle tracę totalnie właśnie harmonogram i tak mogłabym teraz trzy godziny siedzieć i gadać pewnie w kółko o tym samym, tylko na różne sposoby. Więc na razie muszę to poskromić, muszę to ładnie wyćwiczyć i wtedy może będą też takie po prostu pogaduszki, bo to też mi się gdzieś tam tli z tyłu głowy, ale nie wszystko naraz. Kochani, żeby nie przedłużać, witajcie w mojej holistycznej sferze. Mam nadzieję do usłyszenia. Mam nadzieję, że będzie was może nawet nie dużo, tylko że po prostu będziecie i że jeżeli będziecie, to będziecie o sobie dawać znać, bo ja mam jakąś, nie wiem, fatum nade mną jest, cokolwiek bym nie próbowała robić w mediach społecznościowych, a parę rzeczy już było, to nawet jak są zachwyty, nawet jak dostaję wiadomości, że jest super, jest spoko, to jest fajne, rób to, to to się nigdy nie przekłada na jakiekolwiek reakcje. I tu nie chodzi o zasięgi, chodzi mi o to, że nie wyobrażacie sobie, jak zajebistym uczuciem jest zobaczyć komentarz, nawet jeżeli tam jest jakaś krytyka, nawet jeżeli tam jest coś, co sugeruje, że mam coś poprawić i zmienić, to ja wiem, że ktoś tego słuchał, że ktoś tego doświadczył, tego, co ja tutaj próbuję stworzyć i że daje mi odpowiedź, że hej, ja tu jestem, mam takie i takie zdanie na temat tego, co robisz. I to jest fantastyczne, także ja bardzo, bardzo pragnę waszych komentarzy wszelkiego rodzaju. Oczywiście ustalmy, że nie będą one chamskie, nie hejtujemy się tutaj, takich rzeczy bym chciała uniknąć, ale krytyka, która może być konstruktywna i która sprawi, że się rozwinę, że coś poprawię. Oczywiście nie mam z tym najmniejszego problemu, chociaż jak to zodiakalny skorpion, no, pochwały motywują mnie tysiąckroć bardziej niż krytyka. Ten typ tak ma. Także do rzeczy. Mam nadzieję, że będę zauważać, będę miała tutaj pozostawione ślady waszej obecności. No i że będziecie po prostu chcieli usłyszeć mnie i to, co wyszperałam, czy wymyśliłam jako treść dla was, którą chcę wam przekazać, przedstawić, przeczytać, może zrobić o niej właśnie potem jakąś pogadankę, jeżeli temat będzie na przykład poruszający w jakiś sposób. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Na pewno chciałabym, żeby to było spontaniczne, naturalne i po prostu, żeby to się tak turlało takim swoim tempem, swoim trybem, swoim torem. Tak wdzięcznie, z taką lekkością. Tak, tak to widzę. Będę się starać, żeby tak było. No ale bez was to się nie uda tak, bo sama dla siebie to ja mogę do lustra czytać. A chodzi o to, żeby jednak tam ten drugi człowiek był po tej drugiej stronie.
Taki jest mój zamysł i takie jest moje marzenie. Tego mi się zachciało i to próbuję stworzyć. Bardzo będę się cieszyć, jeśli zobaczę, że, że ktokolwiek tu jest i że komukolwiek daje to cokolwiek dobrego. Ściskam Was bardzo mocno. Wysyłam Wam iskrę mojego uśmiechu, który po prostu właśnie teraz jest taki dookoła głowy, od ucha do ucha. Wysyłam Wam promyk światła i do usłyszenia, robaczki kwantowe, jeżeli mogę tak się do Was zwracać. Do usłyszenia. Startujemy z tym. Zobaczymy, co nam tu wyjdzie. Pa, pa.